Ze studia Kolter T V wita Was Piotr Pietrzykowski. Walther S G sześćdziesiąt osiem to pneumatyczna strzelba zasilana osiemdziesięcioośmiogramową kapsułą C O dwa, służącą do treningu służb mundurowych i jednostek ochrony oraz do samoobrony dla osób cywilnych. Walther S G sześćdziesiąt osiem działa w popularnym systemie pump action, czyli przeładowanie odbywa się poprzez ręczne przeciągnięcie i odciągnięcie czółenka. Energia kinetyczna kuli nie przekracza siedemnastu dżuli, dlatego na posiadanie strzelby i użytkowanie nie jest potrzebne żadne zezwolenie ani rejestracja. Prezentację zacznę od przedstawienia budowy. Szkielet wewnętrzny, lufa, magazynek oraz elementy mechaniczne wykonano z metalu. Pozostałe części obudowy oraz czółenko wykonane są z lekkich i wytrzymałych polimerów po to, aby zmniejszyć ciężar strzelby. Dzięki temu zachowuje oryginalną wagę. Magazynek podlufowy jest bardzo pojemny, mieści bowiem aż szesnaście kul o kalibrze zero przecinek sześćdziesiąt osiem setnych cala. Magazynek ładuję w następujący sposób. Strzelba Walther S G sześćdziesiąt osiem zasilana jest osiemdziesięcioośmiogramową kapsułą montowaną w kolbie. Aby założyć nową kapsułę, należy najpierw zdemontować kolbę. W tym celu należy przycisnąć przycisk na prowadnicy szyny, następnie wysunąć kolbę i zdjąć prowadnicę szyny. Kolejnym krokiem jest wykręcenie kapsuły. Następnie zużytą kapsułę zastępujemy nową. Po założeniu nowej kapsuły z powrotem montujemy kolbę. Z jednej kapsuły możemy wystrzelić aż sto kulek z tą samą prędkością. Do szkoleń oraz treningów, gdzie zależy nam na tym, aby oznakować cel, możemy używać strzelby S G sześćdziesiąt osiem z załadowanymi kulami z farbą lub kulami wodnymi typu pepperball. Kule wykonane są z wytrzymałego, twardego polimeru, dlatego pękają dopiero po trafieniu w cel. Jak widzimy, kule pękają dopiero po trafieniu w tarczę, dzięki temu wyraźnie i trwale znakujemy konkretny cel. Kule z farbą sprawdziły się świetnie. Zobaczmy, jak działają kule z wodą.
Mokry niczym nurek. Standardową amunicją strzelby S G sześćdziesiąt osiem są kule gumowe, które doskonale sprawdzają się podczas treningów indywidualnych i grupowych oraz w trakcie podwyższonej gotowości bojowej. Jednak najlepszym sposobem na sprawdzenie osiągów strzelby jest test na chrono. Po pozytywnych testach na chrono pozostaje nam teraz sprawdzić moc i przebijalność strzelby. Zapraszam. Jak widzimy, strzelba S G sześćdziesiąt osiem bez problemu poradziła sobie z celem w postaci grubej płyty karton gips. Jak wcześniej wspomniałem, strzelba S G sześćdziesiąt osiem może również służyć do samoobrony dla osób cywilnych. Do tego celu przeznaczone są kule pieprzowe Red Pawa i Hot Pawa. Kule typu Red Pawa Pepperball to pociski z pudrem pieprzowym, które po trafieniu uwalniają zawartą w nich dawkę proszku pieprzowego. Dzięki energii pocisku proszek pieprzowy zostaje rozpylony wokół celu. Kule pieprzowe Pepperball zawierają pieprzowy środek podrażniający drugiej generacji. Dzięki temu napastnik zostałby bez problemu obezwładniony. Kule Hot Pawa to pociski z proszkiem pieprzowym dziesięciokrotnie silniejszym niż ten, który został zastosowany w kulach typu Red Pawa. Walther S G sześćdziesiąt osiem został dodatkowo wyposażony w szynę montażową dwadzieścia dwa milimetry służącą do montażu celownika kolimatorowego. Podsumowując, Walther S G sześćdziesiąt osiem to bardzo mocna strzelba, która umożliwia użycie różnorodnej amunicji. Dzięki temu znajdzie ona nie tylko zastosowanie dla służb mundurowych i ochrony, ale również do celów samoobrony dla osób cywilnych.
Dane techniczne. Kaliber zero przecinek sześćdziesiąt osiem setnych cala. Zasilanie osiemdziesięcioośmiogramowa kapsuła C O dwa. Pojemność magazynka szesnaście kulek. Dostępna amunicja: kula gumowa, kula z farbą, kula z wodą oraz kula pieprzowa. Prędkość początkowa do stu pięćdziesięciu metrów na sekundę. Zasięg maksymalny do czterdziestu metrów. Zasięg skuteczny do dwudziestu pięciu metrów. Długość bez kolby pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Z kolbą osiemset trzydzieści pięć milimetrów. Waga dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt gramów.